Rusza budowa ścieżki rowerowej wzdłuż ulicy Żwirki na odcinku od ulicy Armii Krajowej do Alei Kociewskiej. Jest to odcinek, choć krótki, to potrzebny, aby istniejąca sieć ścieżek rowerowych była bardziej spójna.
W najbliższych dniach planowane jest rozpoczęcie kolejnej inwestycji. Tym razem jest to budowa drogi rowerowej w ciągu ulicy Franciszka Żwirki w Tczewie. Jest to ważny element sieci, dotychczas zbudowanej sieci dróg rowerowych, łączący drogi rowerowe już istniejące w ulicy Armii Krajowej i Alei Kociewskiej. Zbudowany zostanie odcinek blisko 500 metrów drogi rowerowej. No, będzie to przeplatana droga z uwagi na dość skomplikowany charakter ulicy Franciszka Żwirki, gdzie mamy tam targowisko miejskie. Będzie ona się przeplatała, raz będzie drogą rowerową, raz będzie ciągiem pieszo-rowerowym.
Na wykonanie zadania wykonawca ma 3 miesiące. Inwestycja jest dofinansowana ze środków Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych.